Hej, witam was serdecznie, z tej strony hallack. Dzisiaj, moi drodzy, top pięć zupełnie niezwiązany z grami. Chciałbym troszeczkę w tym top pięć przemycić różnych rzeczy. E, moje dzieciństwo na przykład, a dzieciństwo to był P R L, jak wiecie albo nie wiecie, urodziłem się w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym, czyli bardzo, <laughs> bardzo dawno temu. Starzy górale tylko pamiętają, jak to wtedy było, ale na moim kanale, podejrzewam, jest bardzo dużo osób, którzy wspominają, no, różnie tamte czasy. Dzisiaj ten film to sonda. Sonda, czy spodobają wam się filmy w ogóle niezwiązane z grami, bo prosiłem was o swoje typy i mnóstwo pomysłów mi podsunęliście, tylko że dziewięćdziesiąt procent z nich było związanych z World of Tanks na przykład. A chciałbym wam też opowiedzieć coś innego. Dzisiaj top pięć moich wspomnień z P R L-u. Z czym kojarzy mi się dzieciństwo, jeżeli chodzi o jakieś absurdy albo jakieś charakterystyczne rzeczy tamtego okresu. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Nie jest to ostatni film związany z P R L-em. Pole do popisów tutaj jest ogromne. Zaczynamy! Miejsce piąte. No właśnie, czy to milicjant? Nie, moi drodzy, pałka milicjanta, biała pałka milicjanta to ewidentnie moje wspomnienie z dzieciństwa, które jest bardzo charakterystyczne i bardzo się zagnieździło w mojej głowie. I jeżeli zapytacie, czy dlatego, że dostałem kiedyś pałą, nie, absolutnie nigdy nie dostałem, nigdy też nie widziałem na żywo, żeby ktoś był pałowany. Ale później wiadomo, co się stało w stanie wojennym na przykład, no wtedy już chyba wszyscy zobaczyli, że biała pałka milicjanta nie jest zdecydowanie do ozdoby. Dlaczego ją wymieniam? Jeżeli widzieliście milicjanta, widzieliście patrol, widzieliście cokolwiek związanego z milicjantem, to najpierw szła jego pałka, a później <laughs> dopiero on. Biała pałka, nie wiem, kto to tak wymyślił, dlaczego biała, czy może miała odstraszać, zawsze się słyszało, będzie rozruba? Ewidentnie dostaniesz pałą od milicjanta. I właśnie ta pałka okupuje miejsce piąte. Miejsce czwarte. Miejsce czwarte to kolejki. Może dzisiaj dla was kolejka jest czymś niezwykłym, a może często widzicie w niektórych miejscach, jak jest dobry towar. No, pomijam wszystkie akcje typu Open the Door, MediaMarkt i tak dalej, gdzie mają być jakieś obniżki i wszyscy tam walą, żeby zdobyć troszeczkę kasiory, zarobić trochę. Kiedyś kolejka to była rzecz naturalna. Moi drodzy, kolejka była po wszystko. Kolejka była po kiełbasę, po cukierki, kolejka była po owoce. Absolutnie wszystko, co tylko sobie wymyślicie, no może oprócz octu, oleju i soli, po to były <laughs> kolejki. Nawet jak nieraz zrzucono świeże pieczywo, potrafiła być kolejka, kiedy na przykład w sklepach okolicznych nie było, bo nagle w piekarni coś się stało. Kolejka to wyczekiwanie za takimi rzeczami jak na przykład półkotapczan, ława, komplet krzeseł.
Telewizor, no nie, telewizor to już przesadziłem. <laughs> To było gdzie indziej, <laughs> moi drodzy. Sam pamiętam, jak dziadkowi donosiłem zupę w kance. Pewnie nawet niektórzy nie wiedzą, co to kanka, albo myślą, że tylko do mleka. Kiedyś nie było czegoś takiego łatwo dostępnego jak menażka, więc nosiło się w czym się miało. Kanka, słoik z gumką, zamykany na sprężynkę, w środku zupa ogórkowa albo szczawiowa na przykład i niosło się komuś z rodziny. A dlaczego? Dlatego, że stał w kolejce. Co prawda, moi drodzy, takim symbolem tamtych czasów jest może papier toaletowy, zwłaszcza ludzie obwieszeni wielkimi naszyjnikami z papieru toaletowego. Ja powiem wam szczerze, nigdy czegoś takiego nie widziałem. Na zdjęciach tych, które tutaj widzicie, jest to, natomiast na żywo nie widziałem, żeby ludzie w ten sposób chodzili. Jest to prawda, że papier toaletowy rarytasem był. Miejsce trzecie. Po prostu kartki. Kartki to jest coś może dla was niezrozumiałe, ale w dawnych, dawnych czasach, kiedy byłem jeszcze mały, pewne rzeczy, o, pewne rzeczy, większość rzeczy było na kartki, czyli była reglamentacja tak zwana, przydzielanie obywatelowi pewnej części dobra w postaci, nie wiem, cukru, mięsa, czekolady, cukierków, właściwie wszystkiego, więc żeby kupić coś w sklepie, nie wystarczyło mieć pieniądze, trzeba jeszcze było mieć kartki. Kartki były po to, teoretycznie, żeby każdy miał porówno. Każdy dostawał kartki i mógł za to kupić jakiś towar. Nie było tak, że jeden miał bardzo dużo, a drugi bardzo mało. Oczywiście handel tymi kartkami również <laughs> kwitł, ale pamiętajcie, że w obliczu niedoboru niektórych dóbr wszyscy mieli mieć porówno, więc do sklepu się szło po na przykład kilogram mięsa i trzeba było pokazać kartkę. Pani nożyczkami wycinała kwadracik, przyklejała to na kartkę u siebie, ponieważ wszystko musiało się zgadzać. Jeżeli kilogram mięsa ubył ze sklepu, to na tej jej karteczce musiał być kwadracik rozliczający tak jakby to. Oczywiście ludzie w tamtych czasach radzili sobie jak mogli. Niektórzy wałówy przywozili ze wsi, a ci, którzy w ogóle mieli zwierzęta hodowlane, które były, zaznaczam, rejestrowane. Nie można było tak sobie y, wyhodować dziesięciu świniaków, po prostu zabić i sprzedać ludziom. Nie, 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 moi drodzy. Trzeba było całkiem nieźle hachmęcić, żeby w ogóle coś się udało. Różne rzeczy wtedy się wymyślało, ale to nie jest temat na ten film. I przed nami Miejsce drugie. Saturator. Saturator kojarzy się być może wam z Ferdynandem Kiepskim, który to niby kiedyś na saturatorze pracował, tak przynajmniej <laughs> w filmie twierdzi. Cóż to takiego było? Wózek, budka, w której można było dostać tak zwaną wodę sodową, czy też wodę gazowaną z sokiem lub bez. Był to totalny symbol, na przykład u nas w mieście, małe miasteczko co prawda, ale przed knajpą, która się nazywała, właściwie restauracją, która się nazywała Wiktoria, stał sobie taki pan i był, no, niezwykle ważną osobistością. Można było do niego podejść, jak się kasiorkę miało, i poprosić właśnie takiej wody z saturatora, czyli z bąbelkami i jeszcze dodatkowo z sokiem. Pamiętam, że wszyscy czekali tylko na moment, aż tego gościa odwiedzi jakiś kolega. Bywało bowiem tak, że jeżeli gość się zagadał i w tym czasie nalewał nam tego soku, to troszeczkę o sekundę, dwie dłużej mu się wajcha przytrzymała i w szklaneczce zamiast bardzo cieniutkiej warstwy, jakieś pół centymetra soku, nagle się zrobił centymetr albo trochę więcej. Wtedy oczywiście barwa była napoju inna i jeszcze smak dodatkowo piękny. Można by do tego dołączyć jeszcze tutaj watę cukrową albo na przykład wszelkiego rodzaju dobra sprzedawane na odpustach, tylko że to jest też materiał na zupełnie inny film. Miejsce pierwsze. Cóż może być na miejscu pierwszym? Moi drodzy, Pewex, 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 jeszcze raz Pewex. Kraina obfitości, kraina miodem i mlekiem płynąca, a także kolorami i zapachami. Jeżeli ktoś z was oglądał Alicję w Krainie Czarów, to wrota do Peweksu <laughs> były dokładnie czymś takim jak tam lustro. W Peweksie nawet nie trzeba było nic kupować, w Peweksie trzeba było być i po prostu chłonąć te wszystkie barwy, podczas gdy w sklepach normalnie było szaro i buro. Jak weszliście na przykład do spożywczaka, to na dolnej półce były poustawiane octy, na górnej półce był poustawiany cukier, każda paczka cukru wyglądała tak samo, z literką C szara torebka mąka, z literką M szara torebka. Wafelki, na przykład teatralne. W każdym razie koloru było mało. Pewex to szaleństwo koloru. Jak się wchodziło do Peweksu, napoje w puszkach typu Coca-Cola, czerwień typowa, czerwona puszeczka, absolutnie niedostępna w sklepie, gumy Donald, kolorowe, żółte, niebieskie, czerwone opakowania, a w środku, pamiętajmy, historyjka. Zawsze historyjka. Dodatkowo kawy wszelakie, batony, czekolady, a to wszystko w fantastycznych, kolorowych pazłotkach, które po prostu jak się zjadło, to nie szły do śmieci, tylko można było w zeszyt włożyć, żeby się tak wypłaszczył i dołączyć do swojej kolekcji. <laughs> Tak to, moi drodzy, było. Oczywiście Pewex to także inne dobra, już droższe. Ja mówię tylko o takich przyziemnych. Prawdopodobnie nigdy już w życiu nie przeżyję takiego szoku jak pierwsza wizyta w Peweksie. Pierwsza wizyta w Peweksie to było coś fantastycznego. A teraz... No właśnie, co chcielibyście w następnym odcinku, ale tym razem proszę was, nie piszcie w ogóle o World of Tanks, y, tylko może jakieś rzeczy niezwiązane z World of Tanks. Zobaczymy, jakie będziecie mieli pomysły. Mogą dotyczyć wszystkiego, absolutnie wszystkiego. Nie bawimy się tylko w politykę, bo myślę, że i tak media i internet są tym przeciążone. Moją listę dzisiejszą top pięć traktujcie z przymrużeniem oka. Po prostu miałem taki pomysł, żeby wysądować was, czy film się spodoba i coś musiałem włożyć. Tamta epoka była tak niezwykła, że jest to materiał na mnóstwo, mnóstwo filmów. A ten, mam nadzieję, że wam się podobał. Żegnam się z wami i do usłyszenia.